Cześć! Dzisiaj jest kolejny odcinek z serii Idę na zakupy, ale dzisiaj będziemy kupować produkty charakterystyczne dla kuchni chińskich. Może nawet nie tyle co dla kuchni chińskich, ale produkty charakterystyczne dla kuchni szanghajskiej i okolicznych kuchni, czyli głównie Zhejiang, Jiangsu. Dlatego, że w ostatnim filmie, który znajdziecie tutaj, pokazałam, ile kosztują produkty podstawowe, tak jak my to rozumiemy na zachodzie, ukośnik w Polsce. Dzisiaj postaram się zakupić produkty podstawowe, tak jak są rozumiane w Chinach, w tej części Chin. Wypisałam sobie trochę rzeczy, które mnie wydają się podstawowe do gotowania chińskich potraw w Szanghaju. I co to będzie? Na co będę dzisiaj polować w supermarkecie? Ryż i makaron. Myślę, że dla wszystkich oczywiste. Ryż, makaron, nie taki spaghetti, ale taki chiński. Zdecydowanie podstawa w gotowaniu chińskim. Tofu. Jest wiele rodzajów tofu. Ja kupię jeden, dwa rodzaje, żeby pokazać, jak to wygląda, ile to kosztuje. Jajka. Ostatnio też kupowałam jajka, dzisiaj kupię znowu, bo już mi się kończą w lodówce. Warzywa. Jest oczywiście tam cały taki regał z warzywami. Ja wybiorę takie, których się w Chinach używa. Prawdopodobnie będzie to kapusta chińska, nie pekińska, tylko chińska. Będzie to bakłażan, mogą być to takie strączki groszku, które często tutaj się jada. Zobaczę, co w sklepie akurat będzie. Owoce. Zobaczę, co jest też, ale oczywiście nie będą to jabłka, gdyż no jabłka są w Chinach drogie i generalnie nie są takim staple owocem, nie są takim owocem, który by się sięgało jako pierwszy, idąc do sklepu. Grzyby. Bardzo popularne, jeżeli chodzi o chińskie gotowanie. Niekoniecznie pieczarki, raczej będą to grzyby shiitake, które w Chinach się nazywają xianggu, albo enoki, te takie długie, cienkie, albo boczniaki. Przeważnie one wszystkie są w supermarkecie, w grzybach można przebierać. Przyprawy. Najczęściej to będzie sos sojowy, sos ostrygowy, olej sezamowy, wino Shaoxing. Oczywiście nie będę kupować wszystkich, bo niektóre jeszcze mam, ale na pewno kupię sos sojowy, wino Shaoxing, bo też mi się skończyło. Może jeszcze wpadnie jakaś taka pasta typu Laoganma, taka pasta chili, którą się dokłada bardzo często do potraw bardziej pikantnych. Moje zakupy zakończę mrożonkami, takimi jak na przykład bułki baozi czy mantou, tego typu rzeczy. Czyli po prostu mrożone bułki, ukośnik pierogi. To są rzeczy, które oczywiście można byłoby zrobić w domu, ale większość ludzi nie robi tych rzeczy w domu, tylko po prostu ma się parownik i mrożonki wkłada się do parownika. Dlatego też na mojej liście nie ma na przykład mąki, bo rzeczywiście Jeżeli chodzi o wytwarzanie własnoręczne jakichś takich bułek, czy to baozi, czy to nawet ciasto do pierogów, to raczej kupuje się gotowe rzeczy. Nawet ciasto do pierogów jest bardzo popularne, po prostu gotowe, już wycięte i tylko się zwija i się smaży, gotuje, paruje. Oprócz tego oczywiście pokażę Wam mięso. Ja mięsa nie jem, więc nie będę go kupować, ale półki z mięsem jak najbardziej pokażę. I ostatnia rzecz to jest to, że dzisiaj wybiorę się tylko do jednego sklepu. Jeżeli oglądaliście poprzedniego vloga, to pamiętacie, że byłam w sklepie chińskim, byłam w piekarni, byłam w sklepie z importem, bo część produktów, które w Polsce nazwalibyśmy podstawowymi, takie jak masło, mleko czy chleb, to nie są produkty, które możemy dostać w zwyczajnym chińskim supermarkecie, gdyż to nie są produkty pierwszej potrzeby tutaj, tylko produkty luksusowe, po które trzeba iść do sklepu, specjalnego sklepu z importem, więc jeżeli jeszcze nie oglądaliście, to zapraszam. A dzisiaj sprawdzimy, ile trzeba wydać pieniędzy na rzeczy do jedzenia w domu, jedząc po prostu zwyczajne takie chińskie produkty. Ja wstaję ze stołu i idziemy. Dobra, zaczynam od ryżu. Ryż można kupić albo 5 kilo, albo 10 kilo. Nie ma takich małych opakowań. Okej, jednak można też kupić 2,5, ale to jest najmniej. Ten. Makaron chiński. Ten jest 6,50 za kilogram. 900 gramów. Biorę. Bardzo popularne są też takie makarony, które są takie świeże, ale one są już droższe. Teraz jesteśmy na dziale z sosami i pastami, czyli rzeczami, których się w Chinach używa głównie do przyprawiania. I tutaj. Mówiliście, że te rzeczy są w Polsce drogie, więc zobaczmy. Ogólnie rodzajów tych sosów jest mnóstwo. Tu mamy jakiś przyprawiony, tu jest też przyprawiony, dark soy sauce, tu jest zwykły, tu jest na przykład specjalny do ryby, tutaj jest ciemny z grzybami. Są też takie wielkie butle, ale ja nie potrzebuję aż tyle. Ja najczęściej po prostu kupuję ten. Tutaj mamy olej sezamowy, który nie jest wcale taki tani, jakby się wydawało, bo dostawałam wiadomości, że w Polsce jest drogi. No w Chinach też nie jest jakiś super tani. 16,90, 19,90, 18,90. Pasta chili Lao Gan Ma. Jest ich milion smaków. Niektóre są z mięsem, jak to i to. Niektóre są bez mięsa. A to co to jest? Muszę przeczytać.
O, a to jest taki chrupiący. Ten lubię najbardziej, więc wezmę ten. Wino Shaoxing do gotowania 9,90, ale są też takie duże butle. O, jak tu za 30. Tego się nie pije, to jest wszystko do gotowania. Ktoś pytał o piwo. No to generalnie raczej takie. Ceny takie jak widzicie. Tu jest tofu, jest go milion rodzajów. Większość rzeczy jest tofu. To jest akurat lao tofu, czyli takie bardziej takie twarde, a tutaj macie silk takie, czyli miękkie. Jajka już kiedyś tu kupowałam. Około 20 juanów, 19,60, 21, bywają też droższe. No tak między 20 a 30. Warzywa i owoce. Pitaja jest dosyć tania. Wezmę może taką. 6,72. Bardzo popularna zresztą. Ktoś też pytał o zupki chińskie. One wyglądają tak. Jest ich po 5 w środku w tych paczkach. I kosztują tak no 15, tutaj w promocji za 13,50. Ewentualnie takie z pudełkiem, ale to są raczej takie w podróż, co się zabiera. Mięso, którego nie jem, ale widzicie ceny. To jest wieprzowina? Czy to jest, nie jestem ślepa? To jest wieprzowina. Tutaj mielone wieprzowe. 20, no tak 20 i trochę za 250 gramów mniej więcej. Generalnie raczej się jada wieprzowinę. Świńskie łapki. Nie tak, że nic innego się nie je, ale głównie się je wieprzowinę. I to widać też po sprzedaży, bo jest trochę wołowiny, trochę kurczaka, większość wieprzowina. Jestem obładowana zakupami, mam swoją torbę, jeszcze pani mi dała drugą i ryż oddzielnie. Więc, ale udało się dostać zniżkę, gdyż jest jakiś coś, jakieś zniżki i zaoszczędziłam 13 juanów z tego, co widziałam. Ale wrócę do domu i za chwilę to wszystko podsumuję.
Mamy to. Zakupy są. No więc teraz podsumujmy, ile to wszystko mogło kosztować. Mam tych zakupów sporo. Jak powiedziałam, zaoszczędziłam 13 juanów, dlatego że pani mi pomogła wbić to do jakiejś aplikacji, aplikacji tego sklepu, która dawała jakieś zniżki na konkretne produkty. Ja dostałam zniżkę na chyba 4 rzeczy z tych i zaoszczędziłam 13 juanów, co mi daje jakieś 8-9 złotych. A teraz przejdźmy do tego, co tutaj mam. Tak jak poprzednio stosuję przeliczniki. 1 yuan równa się 70 groszy. On się w tym momencie kręci gdzieś wokół 70 groszy, czasami jest 71, czasami jest 68, ale najłatwiej będzie mi to po prostu policzyć jako 70 groszy. Yuan jest dosyć drogi w tym momencie, więc tak to wygląda. Zaczynamy od ryżu. To jest 5 kilo, można też kupić 2,5, ale ja przeważnie kupuję ten, znaczy ryż tej marki, więc ryż kosztował mnie 23,24 juana i jest to 16 zł 30 groszy za 5 kg ryżu. Jak ktoś chce kupić taniej, oczywiście można więcej, można kupić 10 kg. Nawet ostatnio w sklepie widziałam, że babcia z dziadkiem kupili chyba 6 takich opakowań po 5 kg i wieźli na skuterze to do domu, więc ludzie robią zapasy ryżu, ludzie mają w domach najczęściej dużo. I no ja też najczęściej kupuję ten po 5. Jak chcecie znaleźć sobie taki ryż jak w Polsce, czyli małe opakowania, to tylko sklep importowany, ryż z importu i no będzie on drogi, więc chiński ryż wychodzi najtaniej. Teraz znajdźmy makaron. Gdzie ja dałam makaron? On gdzieś tu jest. Jest to 900 tych gramów makaronu i on mnie kosztował 6,50 juana, czyli 4,50 złotych. To jest akurat spory makaron, można kupić też na przykład mniej, połowę tego, ale wiadomo, bardziej się opłaca, jak się kupi dużo. Typowy taki makaron chiński guamien. Teraz może przejdźmy do warzyw i owoców, bo warzywa i owoce tutaj Was dosyć mocno interesowały. Generalnie mam bakłażany, które są w Chinach bardzo popularne. Jak był lockdown, to przez cały lockdown dostałam z 50 bakłażanów od rządu, naprawdę. Do tego rzodkiew, taka duża rzodkiew chińska oraz również bardzo popularne Doujiao, czyli strączki groszku, które się po prostu smaży w całości, je się kroi, pach, pach, pach i się je na przykład je z bakłażanem. I ile to kosztowało? Doujiao, czyli to kosztowało 10,61, czyli około 7,40 zł. Ciedzy, czyli bakłażan. Bakłażany są tanie, jak na warzywa tutaj. 4,73, 3,30 za takie dwa bakłażany. Oraz rzodkiew chińska 5,25, czyli około 3,70 zł. Chciałam kupić też kapustę chińską, ale nie mieli akurat w sklepie, więc nie ma kapusty chińskiej. Łosłyn, też takie bardzo chińska rzecz. Dalej możemy przejść do owoców. Owoce mam dwa, wybrałam takie tańsze, powiem, czyli no raczej takie, których się w Chinach jada więcej, właśnie dlatego, że one są po prostu tańsze, więc nie będą to jabłka czy winogrona. Co prawda były w sklepie, ale one były raczej importowane i raczej drogie. Na przykład kiść winogron kosztowała 20 juanów, to już jest dosyć dużo jak na owoce. Oczywiście, oczywiście dragon fruit, pitaya to też się nazywa. Taka pitaya kosztuje w Chinach 6,72, czyli około 4,70 złotego. Oczywiście na tacce zapakowana, jakby inaczej, standard. Duży grapefruit. W sumie to ja go mogę rozpakować stąd. Pomelo kosztowało 9,41, czyli około 6,6 złotego. Takie więc wybrałam dwa owoce. Owoce, które się w Chinach jada często. Kolejna rzecz, którą tu mam, to są jajka. Jajka mi się kończą, więc musiałam kupić. Jajka kosztowały trochę mniej niż wcześniej, bo dostałam na nie zniżkę. Jajka kosztowały 15,87 juana, czyli około 11 złotych. Naprawdę? Aż tyle? Dalej mamy chińskie przyprawy. Przyprawy, czyli po prostu rzeczy, których używa się do przyprawienia różnych potraw w kuchniach chińskich. Jak mówię od zawsze, zawsze, w kuchniach chińskich przyprawiamy raczej sosami i pastami, a nie przyprawami sypkimi, tak jak na przykład w kuchniach indyjskich czy na zachodzie. No więc co my tutaj mamy? Wino Shaoxing. Jeżeli ktoś kiedyś o takim winie słyszał, jest to wino do gotowania, które jest produkowane w Shaoxing, w prowincji Zhejiang. Oraz sos sojowy, bardzo popularny jest, to jest akurat zwykły sos sojowy.
Nie jakiś ciemny, nie jakiś tamari, tylko zwyczajny sos sojowy. Chociaż lepiej mieć w domu więcej niż jeden, ale ten jest taki najbardziej basic. Plus oczywiście Lao Ganma, bardzo popularna pasta chili, produkowana w prowincji Guizhou. Nie wiem, czy słyszeliście, ale pani Tao Huabi, która jest założycielką tego brandu, umiała pisać tylko trzy znaki w swoim życiu, jak zakładała brand, i były to trzy znaki, jej imię i nazwisko, Tao Huabi, nic więcej. To jest jedna z tych takich, wiecie, sukcesów od pucybuta do milionera, bo ta marka jest w tym momencie warta miliardy, więc tutaj sos sojowy kosztował 7,20 juanów, czyli 5 złotych około. Wino Shaoxing, tu jest pół litra, to się nie nadaje do picia. Pamiętajcie, jak chcecie do picia wino Shaoxing, to ono powinno być 5-letnie, do gotowania jest 3-letnie. Wino Shaoxing 9,90 juanów, czyli około 7 złotych. I ostatnie Laoganma 13,80, czyli około 9,70 złotych. Taki mam tutaj zestaw trzech past i sosów do gotowania. Myślę, że z tego już bym mogła coś tam ugotować. Chociaż kolejną rzeczą, która jest bardzo popularna w kuchniach chińskich, to będą grzyby. Ja wzięłam takie najpopularniejsze, czyli grzyby shiitake. Grzyby shiitake są komponentem bardzo wielu różnych tutaj lokalnych dań. Oprócz shiitake je się też takie boczniak królewski, o, taki na grubej nóżce, mega taki gruby grzyb. Albo shimeji, albo enoki. Generalnie to takie grzyby, które kojarzycie z Azją. One rosną w szklarni, więc są dostępne przez cały rok, tak jak w Polsce pieczarki. Pieczarki są droższe tutaj niż shiitake. Można dostać pieczarki, ale lepiej shiitake, bo tańsze. Grzyby shiitake, tutaj jest ich prawie 200 gramów i one kosztowały mnie 8,90. 8,90, czyli około 6,20 zł za taką tackę grzybów shiitake. Co to jest? To jest baozi po prostu, czyli takie bułki gotowane na parze, na huangbao, czyli mleko oraz żółtko jaja i one są takie słodkie raczej. Będę je sobie po prostu miała w zamrażarce, jak będę chciała na szybko sobie zjeść jakąś bułkę, no to oczywiście sobie będę mogła to rozgrzać. Bardzo wiele osób coś takiego w zamrażarce trzyma właśnie po to, żeby mieć tam gdzieś na śniadanie, czy na jakąś taką przekąskę. I to mnie kosztowało 12,88 juanów, co daje około 9 zł. I generalnie wszystkie, wszystkie, wszystkie mrożonki z tej firmy Wanzai Matou. Tutaj babcia dała swój portret do logo. Wszystkie bułki z tej firmy, nieważne z jakim nadzieniem, były też za tyle samo pieniędzy, czyli za około 9 zł. Ostatnia rzecz, którą tutaj mam, to jest Tofu! Tofu. Dużo ludzi pytało o tofu, czy tofu jest popularne. Tak, jest go milion, milion rodzajów w supermarkecie. To jest lao doufu, czyli takie twarde tofu. Ja wolę to, ale można oczywiście też kupić takie silky tofu, czyli te takie, które się wręcz rozpływa. Można kupić te takie skóry z tofu, pałeczki z tofu, dziwne kulki z tofu. Naprawdę tych rzeczy z tofu jest mnóstwo. To jest takie, które ja jadam najczęściej i to tofu mnie kosztowało 5,80 juana, czyli 4 zł. Taka kostka tofu kosztuje 4 zł. Nie ma znaczenia, jaki typ tofu kupujecie, one mniej więcej, jeżeli chodzi o kostki, one są tak właśnie po jakieś tam 5 juanów, czyli gdzieś koło 4 zł. Jeszcze bonus pasta do zębów, bo było też na moim Instagramie mnóstwo pytań o rzeczy takie jak środki higieniczne, jakieś papier toaletowy i tak dalej, paski, ale to by musiał być osobny film, żeby o tym opowiedzieć, więc pasta do zębów jest bonusem, gdyż mi się skończyła i musiałam kupić tak czy tak. Pasta do zębów kosztowała 11,67 i jest to 8,20 zł. I była to jedna z tańszych past, pasta Darlie, bodajże produkowana w Hongkongu, z tego co pamiętam. Co chyba teraz wszystkich ciekawi najbardziej to, ile za to wszystko zapłaciłam razem, za te wszystkie produkty. Było to dokładnie 153 juany, co daje nam 107 zł i 10 groszy. Dużo, mało. Ciężko byłoby to odnieść do warunków polskich, biorąc pod uwagę, że w Polsce to są produkty orientalne, luksusowe, ale odnosząc to do moich poprzednich zakupów sprzed kilku tygodni z tego vloga, gdzie zapłaciłam o prawie 2 razy tyle za podobną liczbę produktów, no to wydaje się to całkiem tanio, prawda? Do tego biorąc pod uwagę, że taka rzecz jak na przykład 5 kilo ryżu to jest coś, co mi starczy na rok, no na pół roku co najmniej. Więc rzeczywiście to nie jest tak, że ja jak zjem 2 bakłażany i warzywa i tak dalej, to pójdę z powrotem do sklepu i będę musiała kupić znowu ryż, bo ten ryż mi starczy po prostu na długo. Więc rzeczywiście część z tych produktów, albo to, czy przyprawy, starczy mi na dłużej niż ta reszta, ale myślę, że to mogłyby być zakupy na tydzień. Potrzebowałabym trochę więcej warzyw, powiedzmy, żeby gotować przez tydzień i wyżyć na tym, ale spokojnie na parę ładnych dni, jeżeli chodzi o jedzenie w domu, to by mi starczyło.
I tyle. Wiem, że bardzo dużo osób pyta i też pytało na moim Instagramie, jakie są przeciętne zarobki w Chinach, czy mediana zarobków w Chinach, żeby to do czegoś odnieść. Problem jest taki, że nie ma żadnego sensu pytać o przeciętne zarobki w Chinach, biorąc pod uwagę, jak ogromnym krajem są Chiny i to, że nawet najniższa stawka godzinowa jest różna w zależności od prowincji. Więc wiadomo, że nie ma to sensu. Pytajcie raczej o konkretne regiony, o konkretne prowincje, o konkretne miasta. Wtedy można to jakoś odnieść. Kolejnym problemem jest to, że Chiny to jest społeczeństwo klasowe, silnie klasowe w dalszym ciągu i zarobki osób pracujących w pracach niskopłatnych i w pracach korporacyjnych są diametralnie różne i osoby pracujące na przykład gdzieś na kontrakcie na budowie prowadzą zupełnie inne życie niż życie, o którym my byśmy pomyśleli w Europie. Na przykład pracownik pracujący na budowie zarobi 5000 miesięcznie, będzie mieszkał w akademiku pracowniczym, część z tych pieniędzy odeśle z powrotem na wieś, tak, do swojej rodziny i nie będzie tutaj wnikał w tą tkankę miasta, będzie wydawał tylko tyle, ile będzie musiał, a pracownicy pracujący w korporacji chociażby nie będą zarabiali 5 tysięcy, powiedzmy około 30, tylko będą zarabiali 15 tysięcy albo więcej. Będą tutaj mieli mieszkania, będą wychodzili do restauracji, będą wychodzili do barów karaoke i tak dalej, i tak dalej. Więc oczywistym jest to, że dla osoby pracującej w korporacji, która ma szanghajskie hukou i zarabia kilkanaście, 20 nawet tysięcy miesięcznie, to będzie mało pieniędzy za to wszystko. Dla osoby, która pracuje tutaj na budowie i bardzo często w ogóle dostaje jeszcze jedzenie od pracodawcy, znaczy ma w kontrakcie zapewnione wyżywienie, ona nawet nie będzie chodziła do sklepu za bardzo, żeby sobie samemu zrobić zakupy, tylko będzie jadła to, co pracodawca mu zapewni, więc no to są trochę bardziej skomplikowane sprawy niż to, że w Polsce mamy przeciętne zarobki takie i takie i tyle. Jednak tutaj ten kraj jest trochę bardziej zróżnicowany i te różnice klasowe, społeczne są o wiele, o wiele większe, już większe niż w USA. O takich rzeczach mówimy więcej w naszym podcaście Mało Powiedziane, o hukou, o zarobkach, o pracy i tak dalej, i tak dalej. Mówiliśmy już w naszym podcaście Mało Powiedziane, więc jeżeli interesują Was takie tematy, no to zapraszam tam, bo ja niestety nie jestem w tym jednym filmie w stanie wytłumaczyć wszystkich tych zależności, tych zawiłości, tych problemów społecznych powiązanych z hukou, powiązanych z pracą migrantów w miastach czy prowincjach, więc jeżeli interesują Was takie tematy i chcielibyście głębiej zrozumieć to, czy to jest tanie, czy drogie, o tak może, to zapraszam Was oczywiście do naszego podcastu Mało Powiedziane. Czasem też trochę więcej mówię o tym na moim Instagramie. A na dzisiaj to tyle. Dzięki za oglądanie i możecie pisać, czy I możecie na dole pisać, które produkty wydają Wam się wyjątkowo tanie i myśleliście, że będą droższe, a które produkty wydają Wam się drogie i może myśleliście, że w Chinach będą tańsze w Szanghaju. W Szanghaju. Tyle na dzisiaj. Na razie!